Hejka kochani, hejka kochane, słuchajcie, dzisiaj rozpoczynamy sobie bardzo fajnego vloga. Jedziemy na paznokcie, będziemy robić zakupy kosmetyczne, więc na pewno będzie bardzo fajnie, spędzimy sobie fajnie czas. Dzisiaj mamy środę, są tak naprawdę ostatnie dni wakacji, więc stwierdziłam, że spędzę sobie dzisiaj ten dzień z wami. Oczywiście ja każdy dzień z wami spędzam tak naprawdę, czy to na Instagramie, czy na moim TikToku, by the way, zapraszam was oczywiście bardzo serdecznie na niego. Bardzo chętnie bym się teraz rozgadała, naprawdę mam mnóstwo tematów do rozmowy i w ogóle powiedziałabym wszystko, co mam na gło- w głowie i w sercu. Ale słuchajcie, mam bardzo mało czasu, tak naprawdę za dziesięć minut powinnam już wychodzić z domu, muszę się przebrać, ogarnąć, spakować, więc e, póki co już chyba nic więcej nie powiem. Jedyne co powiem, to to, że zrobiłam sobie ten makijaż w, słuchajcie, dwadzieścia minut. Więc jak na to, że wygląda on w miarę okej, to bardzo się z tego powodu cieszę, bo właśnie jest taki idealny czas, jeżeli chodzi o makijaż do szkoły. Włosy sobie dzisiaj zakręciłam na taki nocny wałek i są różne, bo te się zakręciły tak bardziej, te mniej, ale nie chciałam używać ciepła na nich, więc stwierdziłam, a sobie zrobię to w ten sposób. No cóż, no nie wygląda to nawet wyraz estetycznie, ale my się tym nie przejmujemy i ja się lecę przebierać, bo chciałam jechać w tym sweterku, w tym topie, ale podobno ma być za gorąco, więc zaufam i przebiorę się. Buziaczki, widzimy się już za niedługo, najprawdopodobniej pod Rossmannem, bo najpierw jedziemy do Rossmanna, później na paznokcie i później do Hebe.
Następny przystanek.
Polskiego Czerwonego Krzyża.
Kto oglądał Back to School, ten doskonale kojarzy ten sklep. Jestem w Auchanie, wróciłam już z Rossmanna, wydałam tam dokładnie stówkę. Miałam oczywiście w planach wydać mniej, ale to jest raczej standardowe już, jeżeli chodzi o zakupy kosmetyczne. Mam jeszcze sporo czasu do paznokci, więc teraz sobie pochodzę, pooglądam różne rzeczy. Później lecimy na paznokcie i do Hebe. Ostatnio zobaczyłam taki komentarz, że ktoś się nie może doczekać tego, aż w końcu się przeprowadzę i będę urządzać własne mieszkanie i uwierzcie mi, ja też czuję taki vibe w tym momencie. To jest możliwe, to będzie, ale jeszcze dużo lat. Serio, ja właśnie kocham wszystkie takie rzeczy do domu, jakieś takie pierdółki, łyżki, wszystko, dekoracje. Więc ja się nie mogę tego doczekać. Najchętniej bym w ogóle teraz się już przeprowadziła i tak po swojemu urządzała, oczywiście mając milion na koncie na to. Nagrywam wam telefonem, więc mam nadzieję, że nie przeszkadza wam jakoś bardzo jakość, ale pokażę wam coś, co jest moim marzeniem, jeżeli chodzi o przyszłe mieszkanie. Czyli organizacja wszystkiego, czego się da, jakieś takie pojemniczki estetyczne, tutaj takie, takie. No, wygląda to przepięknie, szczególnie jeżeli jest to właśnie tak poukładane na półkach. Stwierdziłam, że kontynuuję tego vloga już telefonem, zobaczymy jak będzie, jak będę w innym miejscu. Ale wyszłam teraz już z M jeden i lecę na paznokcie. Aktualnie one wyglądają tak, są spore odrosty i jednego na drugiej ręce nawet nie mam. Za tydzień o tej porze już jest normalny rok szkolny. Jeżeli będzie taka sama pogoda, to ja tam się będę autentycznie po prostu topić, siedząc na lekcjach. Plus tego jest rzeczywiście taki, że ja idę tydzień do szkoły i później wylatuję na wakacje, więc to jest jedyny plus powrotu do szkoły w tym momencie. Jestem już, słuchajcie, na miejscu, lecę teraz na paznokcie. Tak się prezentują moje paznokcie wcześniej. Chciałabym zrobić takiego klasycznego, dużego Frencha. Mam to zaplanowane już naprawdę od kilku miesięcy, więc chodźcie ze mną. Paznokcie zrobione, ale jedziemy teraz już na zakupy. Jest dosyć głośno, bo stoję na przystanku, ale czekam na autobus i lecimy dalej do Hebe. No dzień dobry, chyba do Was się nie odzywałam trochę, ale już nadrabiam. Pokażę Wam, co sobie kupiłam dzisiaj. Zacznijmy od pierwszej rzeczy, która nie była w planie, ale była bardzo tania, bo za ten koc zapłaciłam trzydzieści złotych. Taki kocyk barankowy, on jest bardzo fajny, bo opakowanie, znaczy opakowanie, <laughs> e, tak jakby z tej strony jest taki właśnie misiowy, a od drugiej strony ma taki, e, taki też miś, ale taki miś, który faktycznie fajnie ociepla. Więc bardzo fajnie będę miała go sobie już na jesień. Teraz nie będę go rozkładać, zostawię sobie go na takie właśnie chłodniejsze wieczory, żeby mieć taki fajniejszy klimacik. I naprawdę bardzo mi się podoba, jest taki mięciutki i też o dziwo jak na tą cenę jest taki fajny, mięsisty. Z polecenia dziewczyn na TikToku kupiłam sobie ten właśnie dezodorant od Dove. On, dezodorant, antyperspirant, szczerze, jak to jest antyperspirant i kocham jego zapach, bo już ja, ja go nie miałam, miała go moja koleżanka. Naprawdę ten zapach jest cudowny, jest taki słodziutki. Nie wiem, czym to się różni, bo tu jest napisane, że to jest dezodorant, a tu jest napisane, że to jest antyperspirant. Ale widziałam to też na TikToku i jak zobaczyłam, że to jest taka czysta wanilia, to naprawdę stwierdziłam, że ja muszę go mieć i pachnie naprawdę przepięknie.
Kocham wszystko, co waniliowe, kocham każdy zapach, który jest słodki, więc bardzo się cieszę, że właśnie taki produkują. Kupiłam sobie na mój zbliżający wyjazd, ale też e, do kosmetyczki szkolnej taki mały lakier do włosów z Isany. On kosztował trzy złote i stwierdziłam, że w sumie sobie go wezmę. Ma siedemdziesiąt pięć mililitrów, jest taki malutki, nie zajmuje jakoś dużo, więc gdy będę miała ulizane fryzurki, to będę sobie go brać, żeby w razie czego coś poprawić. Co do makijażu, to kupiłam trzy rzeczy. Nareszcie znalazłam na promocji tą konturóweczkę od Eveline. Sprawdzam, czy dobry kolor na pewno wzięłam. Tak, dobry kolor, jedyneczka to jest ta konturówka Variette, tak to się chyba mówi. Wzięłam sobie moją kredkę do brwi, oczywiście ja ją kupuję bardzo często, to jest moja chyba trzecia. I tak samo trzecia jest to moja ta pomadka Znam, także nowości nie ma, są rzeczy sprawdzone, chociaż nie, to jest nowością. I w sumie mogę sprawdzić kolorek, bo już widziałam ją nieraz, ale nie zapomniałam. O, tak ona się prezentuje. Serio, ten kolor jest bardzo ładny, więc fajnie. I też ma bardzo fajną konsystencję jak na tą niską cenę. Chciałam sobie kupić też jakiś taki setting spray tańszy, bo szkoda mi tego z Charlotte używać tak dużo codziennie do szkoły. Ale nie mogłam nic znaleźć ani w Hebe, ani w Rossmannie, więc muszę sobie zamówić. I druga siata, w której jest więcej kosmetyków i jakichś tam innych rzeczy. Kupiłam taką odżywkę do włosów, bo ogólnie kupiłam, słuchajcie, moi kochani, kupiłam ten szampon, ja kocham naprawdę tą serię, ale niestety nie było odżywki z tej serii, więc stwierdziłam, że wezmę tą, bo widziałam dobre opinie na ten temat i dobre opinie na ten temat, więc przetestujemy sobie to, ale naprawdę ten produkt kocham i moje włosy pachną po nim po prostu przez cały dzień. Do testu wzięłam sobie ten olejek z Only Bio. Wzięłam to mleczko z Eveline, które podobno pachnie jak ciasteczko waniliowe. Ja bardzo lubię właśnie takie zapachy. Czy tak pachnie? Nie wiem, ale pachnie bardzo ładnie i podobno bardzo fajnie nawilża, więc voila. Również z polecenia takiej tiktokerki wzięłam dezodorant. On jest męski, ja Old Spice używałam i wiem, że on wielu osobom robi jakieś tam podrażnienia, akurat ja z tym problemu nie mam. I ten zapach pachnie bardzo ładnie, tak rzeczywiście dla każdego, bo ten wcześniejszy, który miałam, to akurat był taki stricte męski, a ten pachnie bardzo ładnie, tak cytrusowo i podobno w połączeniu z tym to jest ogień. Wzięłam sobie żel do mycia, najbardziej lubię te żele do mycia z Isany. Zapisałam sobie, że mam kupić ten z Dove, ale ten z Dove śmierdział mi takim skiszonym jakimś ogórkiem, nie wiadomo czym, więc wzięłam ten taki klasyczny za trzy czy tam cztery złote, kiedyś kupowałam za dwa złote, więc inflacja w Polsce jest wysoka, ale on pachnie, pachnie najładniej i też ma najładniejsze takie ładne klasy opakowanie. Kupiłam sobie zalotkę, bo moja już jest taka zniszczona, że boję się, że za niedługo wyrwie mi wszystkie zęby, wszystkie rzęsy. Kupiłam też do właśnie takiej kosmetyczki szkolnej, do plecaka, do torebki taki zestaw y, chusteczek nawilżanych. Tutaj mamy jeszcze bieliznę, tego Wam nie będę pokazywać, i dwie dekoracje do pokoju. To już mam, ale jest teraz tańsze. W ogóle ja to kupowałam za siedem czy tam dziewięć złotych, teraz jest za pięć, więc kupiłam kolejne na jedną półkę i takie jeszcze.
Także w ten oto sposób prezentują się całe dzisiejsze zakupy. Ważyły one dosyć sporo, no tak jak widzieliście, było dużo ciężkich płynów. Dzisiaj też na pewno chciałam iść na spacer, ale też przy okazji muszę nadać paczkę, więc chciałabym iść na ten spacer w momencie, w którym ta moja paczka przyjdzie, żeby móc nadać te inne, odebrać, no i przede wszystkim iść na spacerek, wykorzystać te ostatnie ciepłe dni wakacji. Obstawiam, że ciepłe dni będą jeszcze cały czas niestety, ale... ale nieważne. Chciałam wam, słuchajcie, pogadać coś w trakcie odbierania paczki. Ale Carpatree, ja jestem w szoku. Naprawdę, ja nie wiem, co tutaj się może znajdować, bo miałam wybrać sobie cztery rzeczy. A cztery rzeczy to raczej nie są. Ale słuchajcie, przyszła też do mnie paczka z Sheina, aktualnie na niej stoicie, więc muszę was ruszyć lekko, sorry. Przyszły mi takie dwa topiki, baby teesy, to mogę wam pokazać w sumie ten biały. Zobaczymy, czy ja go zostawię, czy nie. Jak tam z tym prześwitywaniem. Takie. I teraz zobaczymy, co dostałam od Carpatree, bo paczka naprawdę jest spora. Zawsze dostawałam w tych takich ich kartonikach i one były sporo mniejsze. Także zobaczymy. Ja jestem w ogóle tak ogromnie wdzięczna, że naprawdę mogę współpracować z Carpatree i w ogóle, że mam taką możliwość w życiu, w tak młodym wieku. Naprawdę spełnienie moich marzeń. Pola, gdyby to zobaczyła dwa lata temu, dwa lata temu, przez całe moje życie o tym marzyłam, więc tym bardziej jakbym to zobaczyła dwa lata temu, to już bym się w ogóle poryczała. Słuchajcie, moje kochane, tutaj mam kolekcję męską, z tego co widzę, bo ją wybierałam już bardzo dawno, ale zaczniemy sobie od tej damskiej, bo na pewno to Was bardziej interesuje. Jeżeli obserwujecie mnie na TikToku, to na pewno już widziałyście tego, ten filmik. Ej, mega fajnie, bo ja się bałam. Ej, bardzo fajny ma materiał ta koszulka. Ja się bałam, że to będzie taki materiał trochę jak, um, jak właśnie te sety sportowe, tylko że to będzie oversize. A to jest taki materiał fajny, bardzo fajny i to jest taki właśnie t-shircik. Bardzo fajny, tu ma takie fajne logo Carpatree i ma takie sportowe przyszycia. Tutaj mamy tą samą koszulkę, tylko że w większym rozmiarze. Możemy ją otworzyć, chyba to jest ta sama. Nie, to nie jest ta sama, to jest męska. Tutaj mam taką górę, bardzo ładną swoją drogą. Taką bardzo klasyczną, czarną, bardzo fajną. Ja lubię właśnie takie zwykłe sportowe rzeczy, fajnie to będzie wyglądać na pewno. Co my tutaj mamy dalej? Shorty. O, shorty też bardzo fajnie, bo ja swoje, słuchajcie, noszę cały czas, więc fajnie, przyda mi się jakaś nowa parka. One wyglądają też na pewno takie bardzo klasyczne i one chyba tak, one z tyłu nie mają przyszycia, więc bardzo fajnie. Są takie, jeżeli nie, bo wiem, że niektórym z Was na pewno nie mogą, mogą się nie podobać takie przyszycia z tyłu. Takie bardziej, wiecie, przyszycie tutaj. Mm, ale te są takie, to jest w ogóle kolekcja Ultra Basic, także idealnie dla mnie. Tutaj mamy też ten tisik, tylko że emeczka, to też sobie od razu otworzę. Kontynuując, co my tutaj jeszcze mamy dla mnie? Coś? Hmm. Czy <laughs> jest tutaj coś jeszcze dla mnie?
Tu o, leginsy i właśnie czarne leginsy też chciałam. To są takie najbardziej klasyczne rzeczy, bardzo fajne właśnie na back to school, więc jeżeli wy to oglądacie, pewnie oglądacie to jakoś w połowie września, pewnie wy to oglądacie, gdy ja jestem na wyjeździe. E, to są no, takie same e, czarne leginsy, bardzo fajne, w ogóle lubię bardzo właśnie takie klasyczne czarne leginsy, tylko że te nie mają przyszycia jak seria Blaze i Allure ma przyszycia, a tutaj właśnie nie ma, więc fajnie, na pewno większej ilości z Was może się ona spodobać, bo wiem, że większość z Was też może się czuć niekomfortowo w tym. Carpatri, dziękujemy bardzo serdecznie. Ja jeszcze przymierzę kolejny czarny t-shirt, tylko że tym razem z innej stronki. No i przymierzymy ten, zobaczymy, czy on rzeczywiście będzie ok.